Cześć Tomku,
Strasznie poważnie mnie witasz. Cześć.
bo jest piątek.
Yy, tak.
I to jest, no tak. Tak, dzisiaj jest piątek i to kolejny odcinek, drugi odcinek z serii InBoarding. Dla tych, którzy nie wiedzą i pewnie to będziemy na każdym odcinku mówili, czyli taki onboarding partnerów, niepartnerów, przyszłych partnerów, uczestników Infoshare, zgłębiający wiedzę o tej konferencji, przede wszystkim z perspektywy partnerskiej, dlatego siedzę tutaj sobie z Tomkiem i dwóch partnershipów rozmawia o tym, jakie wartości, co może przynieść Infoshare. I chciałbym, żebyście w tym odcinku, odcinek trwa nie dłużej niż dziesięć minut, tak będziemy się tego trzymać, więc jak macie zaparzoną kawkę, usiądźcie i <laughs> Tomek kontroluje czas.
Ja tu kontroluję czas, żeby nie było.
Usiądźcie, słuchajcie i y, pozwólcie, y, żebyśmy dali się wam poznać. Jak może wiecie lub nie wiecie, w tym roku stuknie InfoShare'owi osiemnaście lat. Jesteśmy pełnoletnią konferencją i ja może nie osiemnaście lat, ale parę, parę ładnych lat już w tej branży technologicznej siedzę, na różnych wydarzeniach byłem, na różnych konferencjach, które się pojawiały, znikały, potem się pojawiają, pewnie też znikną, chociaż oczywiście nikomu tam źle nie życzę, to jednak nie ma takiej konferencji, która by tak rosła i była tak długo na rynku w branży technologicznej w Polsce. I ty też już parę ładnych lat w Infoshare pracujesz, więc nie musi tutaj przede mną siedzieć Grzegorz Borowski, któremu też mógłbym zadać to pytanie i pewnie odpowiedź byłaby równie barwna. Ale co sprawia, co sprawiło, że ta konferencja ma już osiemnaście lat, rok do roku rośnie i zyskuje kolejnych fanów, uczestników, partnerów?
Czy przede wszystkim pewnie y, ludzie. Ludzie, którzy tworzą to wydarzenie, to jest chyba największy asset, jeżeli można tak mówić o ludziach. Mm, bo przetrwaliśmy największe problemy, jakie mogliśmy przetrwać. Chociaż nic nie wiadomo jeszcze, co, co będzie nas, nas czekało w przyszłości. Przeżyliśmy COVID, przeżyliśmy, który był tak naprawdę dla nas najcięższym okresem. Przeżyliśmy mm, też zawirowania związane z wojną za naszą wschodnią granicą, ale ludzie, tak? Ludzie, którzy cały czas chcieli budować to, chcą budować i jestem przekonany, że będą chcieli budować to wydarzenie. Mm, tak, no to, to chyba to, chyba to jest ten, ten powód, dla którego cały czas jesteśmy na rynku. Ja jestem osobiście z InfoSharem związany od dwa tysiące, końcówki dwa tysiące siedemnastego roku. Tak więc też, że tak powiem, byłem na etapie, gdzie było po prostu szał.
Czyli tam powiedzmy no bardziej dwa dziewiętnasty, dwa dziewiętnasty to był ten szał. Taki, gdzie czułem, że my będziemy rośli z roku na rok plus pięćset, plus tysiąc, nie? No potem przyszły gorsze czasy, no a zawsze na pokładzie byli ludzie. Przede wszystkim tutaj jak gdyby to nawet nie, nie kwestia, nie wiem, tutaj premiowania naszego C E O, ale rzeczywiście Grzegorz też ma głowę na karku i, i, i jak gdyby dobrze zarządza tym statkiem razem z Tomkiem. I dlatego jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, dlatego rośniemy i, i dlatego mamy osiemnaście lat już, tak?
No nie powiem, żebyś mnie jakoś tam zaskoczył tą odpowiedzią, ale ten odcinek nie jest dla mnie, jest dla naszych słuchaczy, więc rzeczywiście tylko potwierdzę, że przez pracę trzymiesięczną mogę potwierdzić, jeszcze raz to podkreślę, że tę firmę tworzą ludzie, to czuć, że ta firma to ludzie, mimo tego, że nie widzimy się na co dzień, to jednak czuć ten zakres kompetencji takich ludzkich, miękkich, to się odbija, nie? Każdy każdego ciągnie za, za uszy, nawet w takich momentach, kiedy gdzieś na chwilę ym, słabniesz. I przejdę teraz do kolejnej warstwy. Dlaczego Infoshare? Bo można powiedzieć, że poza tym takim podłożem technologicznym, bo mówimy tak, że jesteśmy największą konferencją technologiczną w tej części Europy, to ja bym przyznał, że to jest prawda, że jesteśmy konferencją multidys- multidyscyplinarną, tak? Jakby poza taką twardą technologią dla deweloperów, jakimiś bardzo takimi ścisłymi technologicznie scenami można znaleźć wiele inspiracji na Infoshare, również takich miękkich biznesowych, można znaleźć inspiracje marketingowe, można też wymieniać się bardzo wiedzą między uczestnikami, od sprzedawców przez programistów, kończąc na właścicielach dużych, dużych V Cs i tak dalej, i tak dalej, startupach. I wtedy przychodzi takie pytanie, jak przychodzi partner i mówi: Panie Marku, ale czy na pewno Infoshare jest dla mnie?
No i to jest takie pytanie zawsze, które, mm, które ja też zadaję partnerowi. Znaczy, wiesz, bo usłyszeć o tym, że dzieje się taka konferencja na rynku i że ona jest super ekstra i fajnie się wszyscy tam bawią, to jest jedna rzecz. Druga sprawa to jest taka, poznaj tak naprawdę to, gdzie, chce, gdzie chcesz jechać, gdzie chcesz wydać pieniądze, bo to jest bardzo istotne. Bo jakby nie patrzeć, takie partnerstwo czy współpraca partnerska zawsze wiąże się z takimi jakimiś tam środkami, które trzeba wydać. Yy, czy ona jest dla wszystkich? Stanowczo powiem, że nie. Yy, ale każdy ma prawo jak gdyby poznania tego od podszewki. My jako konferencja przygotowujemy corocznie raporty. Jest to coś, co jest dla, z mojego punktu widzenia bardzo istotne dla potencjalnego partnera. Dzięki temu pryzmatowi możesz poznać tak naprawdę wydarzenia, na które chcesz jechać. Ja nie mówię tylko, nie odwołuję się tylko do Infoshare, tylko uważam i, i nieraz o tym wspominałem, że najważniejsze jest to, żeby poznać to, gdzie się chce jechać. Nie tylko opierać się na tym, że fajne wydarzenie. Wiesz, fajne wydarzenie to To jest, wiesz, fajnie, fajnie to można w piątek pójść do klubu, nie? I też będzie fajnie, ale czy to są dobre, dobrze wydane pieniądze, no to wątpię w to, jeżeli masz jakieś tam konkretne cele postawione przed sobą. Tak więc najpierw poznaj, a to, to jest chyba według mnie najważniejsza sprawa, tak? Poznać od podszewki wydarzenie, z czym to się je, kogo można spotkać, jaki target tam możesz osiągnąć, tak? Czy jaką grupę targetową swoją osiągnąć.
Okej, to ja jeszcze wykorzystam to, że mamy zapewne kilka chwil w tym odcinku. Chciałbym ci zadać pytanie a propos tego, co powiedziałeś, że wiem, mamy gotowe raporty, my o, na temat uczestników. Można sobie go pobrać, nawet ostatnio go udostępniłeś, ostatnio w grudniu udostępniłeś go na swoim LinkedInie, jest on dostępny, można sobie zerknąć, jacy uczestnicy, kto był na, na Infoshare, jak to wyglądało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale czy to jest powszechna praktyka z twojej perspektywy doświadczenia w branży eventowej, że konferencje chwalą się takimi danymi i udostępniają takie informacje? Wiesz, chodzi mi o to, czy, czy zasugerować naszym słuchaczom, że jeżeli rzeczywiście zastanawiacie się nad wyborem jakiejś konferencji, to czy przypadkiem jednym z pierwszych kroków nie powinno być z waszej strony poproszenie o taki raport?
Czy to znaczy, wiesz co, praktyki jako takiej ja nie obserwuję na rynku, żeby wydarzenia jak gdyby nawet się chwaliły tym, że mamy raport o swoich uczestnikach. Oczywiście w prezentacjach jakichś tam ofertowych zawsze można znaleźć pod jakieś dane na stronę.
Ale te dane, które organizator chce udostępnić.
A to też prawda. No ale wiesz, no to też jest czasem tak, że te, te dane są koloryzowane w taki sposób, że nie wiem, są kumulowane z iluś tam lat, nie? I to nie o to chodzi. Znaczy, moim zdaniem, to co jest charakterystyczne dla, dla Infoshare też, my mamy jak gdyby, ja też się śmieję, że mamy stałe, stały podział procentowy wydarzenia. On się nie zmienia praktycznie w ogóle od wielu, wielu lat. Zmienia się tak zawsze tylko liczba ludzi. I to, co ja jak gdyby, no dla mnie jest bardzo to istotne, że jak gdyby my utrzymujemy pewien standard tego, jakich ludzi może, można u nas spotkać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, odzwierciedla, znaczy to się zmienia tak naprawdę w liczbach całkowitych ze względu na wzrosty uczestników, ale to są istotne sprawy, tak? No, znaczy jadąc na jakiekolwiek wydarzenie, no musisz poznać się. No, mówię, dla mnie nie jest y, dobrym, y, dobrą drogą podejmowania decyzji przez pryzmat fajna impreza, no. Tutaj jednak warto zagłębić się zawsze, każdego namawiam do tego i to nie jest za, w, w naszym przypadku, w przypadku Infoshare, to nie są dane, dane tajne. One są do, ogólnie dostępne, tak jak powiedziałeś, bo można je pobrać, można je znaleźć u mnie na profilu. I to jest według mnie taki pierwszy krok przy podejmowaniu decyzji w kontekście każdego wydarzenia na rynku. Nie każdy może się, może się tym pochwalić, tak? My to robimy.
To myślę, że udostępnimy ten raport także pod tym wideo i na ten moment to jest tyle. Obiecaliśmy Wam, że te odcinki będą krótkie. Mniej więcej wiecie, z czym je się Infoshare, dla kogo jest ta konferencja i wiecie o tym, że ona nie jest dla wszystkich. I wiecie też, co sprawdzać, wybierając się na jakieś konkretne wydarzenie jako potencjalny partner. A teraz już zapraszam Was do tego, by odsłuchać sobie za tydzień kolejny odcinek naszego inboardingu, a z niego dowiecie się, jakie korzyści może przynieść Wam partnerstwo na Infoshare w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dziękuję, Tomaszu.
Dziękuję, Marku.
Do usłyszenia.